Piękny, spokojny lot, nastrajający do refleksji i podsumowań. Tylko Igor wzniósł się ponad krater wulkanu. Po jego wypadku nie chcieliśmy nadmiernie ryzykować. Zamiast 5 szybujących na niebie paralotni, ograniczyliśmy się do zlotów w tandemie. Tylko tandem gwarantował maksimum bezpieczeństwa.
Skręcamy niestety w prawo.
Ale i tak wyprawę uważamy za udaną i na pewno z przyjemnością kiedyś tutaj wrócimy.
Dobra jest.
Uczestnicy tamtej wyprawy zapowiadali, że na pewno z przyjemnością kiedyś powrócą do Chile i nastąpi to już niebawem. W najbliższą sobotę rozpoczyna się czwarta ekspedycja, która ma za zadanie poznanie kordylierów chilijskich. W naszym studiu goście pan Wojtek Wiltos, witam serdecznie, pan Grzegorz Gaj. Obaj panowie będą członkami kolejnej wyprawy. Tym razem co jest celem tej ekspedycji?
Tym razem wyruszamy na północ Chile. Celem ekspedycji jest poznanie Kordyliery Domejki, największego na świecie łańcucha górskiego noszącego imię Polaka. Do tej pory bardzo mało poznanego, ponieważ są to góry pustynne, ciągnące się wzdłuż najbardziej suchej na świecie pustyni Atacama. Długość tego łańcucha jest 800 km, więc jest to porównywalne do długości Polski. Jest on oddzielony od siebie, od pustyni salarami, czyli wyschniętymi, słonymi jeziorami. Jest to cel poznawczy. Warto tutaj wspomnieć związki, jakie łączą nas, Polskę, z Kordylierą Domejki poprzez słynnego Ignacego. I trzeba powiedzieć, że patronem honorowym naszej wyprawy jest wnuczka, jedyna żyjąca wnuczka Ignacego Domejki, Doña Anita Domejko de Salazar, która ma 98 lat.
Powiedzmy,
Jest to niesamowita postać, niesamowita kobieta, która zachowuje pełną sprawność fizyczną i psychiczną do tej pory.
czyli podobnie jak jej słynny dziadek, również wykazuje przytomność umysłu nawet w zaawansowanym wieku.
Tak. Tak.
Co będziecie odkrywać w Kordylierze Chilijskiej?
W Kordylierze Domejki chcemy dokonać wejścia na Cerro El Chimal, który jest uważany za najwyższy wierzchołek w części północnej Kordyliery Domejki, jak również na kilka innych do tej pory niezdobytych przez Polaków szczytów. Będziemy również szukać śladów pobytu Indian Diaguitas, czyli pierwotnych mieszkańców tego regionu. Natomiast oprócz celu poznawczego Kordyliery mamy również cel sportowy i naukowy. Celem sportowym, oprócz lotów na paralotniach z tychże wierzchołków Kordylierze Domejki, jest grupa pięciu wulkanów, pięciotysięcznych wulkanów, które znajdują się na północ od Z pustyni Atacama. I na pewno na dwóch z nich są sanktuaria Inków, gdzie Inkowie składali ofiary z dzieci Bogu Słońcu. Będziemy ściśle współpracować z profesorem Lautaro Núñezem, który jest dyrektorem Muzeum Archeologicznego w San Pedro de Atacama. Zostanie przydzielonych dwóch archeologów, którzy będą przy naszej ekspedycji dokonywać badań, poszukiwań. Także jest szansa nawet na odkrycia na skalę międzynarodową.
Bardzo to zajmująco i egzotycznie wszystko brzmi, ale widzowie programu pierwszego będą mogli zobaczyć efekt tej wyprawy w postaci filmu, którego pan, panie Grzegorzu, będzie realizatorem. To nie jest po raz pierwszy taki przypadek, że pan filmuje, że pan z kamerą śledzi wszystkie kroki i poszukiwania członków wyprawy. Proszę powiedzieć, widziałam, że pan na przykład filmował lecąc na paralotni. Czy to jest trudne?
Tak, nie są to najłatwiejsze zdjęcia.
W takim razie jak pan to robi? Czy jedną ręką trzyma pan kamerę, a drugą steruje paralotnią?
Razem z kolegą latamy na paralotni, która jest tandemem. Polega to na tym, że po prostu kolega steruje paralotnią, a ja w ręku trzymam kamerę i odpowiednio lawirując ją filmuję to, co akurat jest nam potrzebne.
Czyli musi być to taka praca zespołowa, dwie osoby muszą być na jednej paralotni, żeby osiągnąć taki efekt.
Zdecydowanie tak.
Czego życzyć uczestnikom i organizatorom takiej egzotycznej wyprawy?
Przede wszystkim powrotu, ponieważ głównym celem każdej wyprawy jest szczęśliwy powrót.
Więc tego życzę. Dziękuję bardzo za przybycie do studia. Naszymi gośćmi byli pan Wojtek Wiltos i pan Grzegorz Gaj.
Zdobycie najwyższego szczytu wulkanicznego w andyjskiej kordylierze Domeyki, a następnie poszybowanie z jego wierzchołka na paralotni to cel, jaki stawia sobie grupa 7 krakowian, która w sobotę odlatuje do Chile. Oprócz sportowego celu są jeszcze inne. Jakie? O tym Przemysław Wojciechowski.
To Andy, najdłuższy i najmniej zbadany łańcuch górski na świecie. W północnej części pasma, tam gdzie udaje się siódemka Polaków, na większości szczytów nie stanęła jeszcze ludzka stopa.
Aterrizaje es con velocidad.
Polacy chcą najpierw wspiąć się na najwyższe szczyty Kordyliery Domejki, w tym na sześciotysięcznik Licancabur, później poszybować z nich na paralotni.
Według informacji, jakie posiadamy, na pewno nie widziano tam paralotni, czyli będziemy pierwszymi ludźmi i pierwszymi Polakami, którzy będą tam uprawiać sporty paralotniowe.
Ale aby osiągnąć ten cel, śmiałkowie muszą najpierw odbyć 26-godzinną podróż samolotem z Londynu do Buenos Aires, stamtąd do Santiago, a później już samochodem pokonać 1300 km do San Pedro de Atacama. Trasa prowadzić będzie przez najsuchszą pustynię świata, Atacamę.
No jest wielkim wyzwaniem dla każdego, kto ma w swojej duszy choć odrobinę odkrywcy.
Członkowie ekspedycji oprócz lotów chcą zrealizować jeszcze jeden cel.
Próba poszukiwań sanktuariów inkaskich, które znajdują się na wysokich, ponad 5000 wulkanach, również w rejonie pustyni Atacama.
Na miejscu członkowie ekspedycji będą zdani tylko na siebie. Najbliższa ludzka osada oddalona jest bowiem o prawie 300 kilometrów.
To nie jest miejsce na banie. Albo się ktoś boi i nie jedzie, albo się ktoś potrafi zapanować nad strachem.
W ubiegłym roku członkowie tej samej grupy próbowali jako pierwsi zjechać na nartach z jednego z najwyższych wulkanicznych szczytów Andów. Próba nie powiodła się z